Ulga na robotyzację została wprowadzona w celu wspierania nowych technologii oraz wzrostu konkurencyjności polskich przedsiębiorców na rynkach międzynarodowych. Ulga na robotyzację przemysłową jest przeznaczona dla firm, które zakupią i zainstalują robota przemysłowego, ale także urządzenia czy maszyny właśnie powiązane z tym robotem. I co istotne, dzięki uldze przedsiębiorcy mogą rozpoznać dany wydatek efektywnie w wysokości 150%. 100% poprzez rozpoznanie go jako koszt podatkowy, czyli poprzez odpisy amortyzacyjne, a kolejne 50% poprzez zastosowanie ulgi, gdzie ulgę stosuje się dopiero w zeznaniu rocznym po zakończeniu roku podatkowego. Dzisiaj jesteśmy na targach Przemysłowa Wiosna, gdzie miałam przyjemność poprowadzić wykład, jak firmy produkcyjne mogą korzystać podatkowo właśnie na zakupie robotów przemysłowych.